Błogosławiony Stefan Wyszyński, prymas tysiąclecia, obrońca wiary i godności człowieka. Co jego życie mówi nam, ludziom XXI wieku? Wolność zaczyna się w sercu. Choć żył w czasach ucisku, prymas Wyszyński nigdy nie pozwolił sobie odebrać wolności ducha. Uczy nas, że prawdziwa wolność to wierność sumieniu, Ewangelii i godności człowieka. Odpowiadaj miłością, nie nienawiścią. Nawet prześladowany nigdy nie żywił urazy. Jego postawa to wezwanie, byśmy w świecie pełnym sporów i gniewu wybierali przebaczenie i dialog. Zawierz wszystko Bogu i Maryi. Wszystko postawiłem na Maryję. To nie tylko hasło jego życia, ale i wskazówka dla nas, by ufać Bogu i szukać duchowej siły w modlitwie, nawet gdy wszystko wokół wydaje się trudne. Bądź głosem prawdy i sumienia. Błogosławiony Stefan był głosem, który nie milczał, gdy ludzie tracili nadzieję. Dziś i my możemy być tym głosem w domu, w pracy, w internecie, stojąc po stronie dobra, życia i wartości.